Witam i pozdrawiam. Przestało wiać. Skrzydlate wariaty już w niebie. Lajcikowo. Cały dzień siedziały. Oczywiście mi nad głową latały, żeby się rymowało. <laughs> Lajcikowo dzisiaj. Sztyca stoi oczywiście tak, bo zaraz by siedziały. Ojejku, no połamno te gałęzie. Te czubki poganiają. Połamno, połamno. Ojejku. I będą mi się teraz kręcić nad głową, bo im się latać nie chce. Przecież cały dzień siedziały sobie, no, na ziemi. I się będą teraz kręcić mi nad głową. A się przewrócę. <laughs> Ha, ha, ha. Nie lubię, jak mi się kręcą nad głową. Wolę, jak chodzą prosto. Pozdrawiam i do następnego.